Witajcie kochani. Przed nami oczywiście okrąg opisany na trójkącie i dwa zadania do rozwiązania. Te zadania trochę dłuższe, bo mają podpunkty. No, nie przedłużając, zaczynamy. Właśnie, oblicz promień okręgu opisanego na trójkącie prostokątnym. No, przede wszystkim wizualizacja naszego zadania. No dobrze, mamy już oczywiście rysunek. Wiadomo, że tutaj oznaczenie to jest duża RK, tak? Czyli cała przeciwprostokątna to będzie po prostu 2R, tak? Odtąd dotąd, no domyślacie się, że to jest 2R. Co jeszcze tutaj wiemy? Wiemy, że pole tego trójkąta jest znane i wynosi 8 cm2. Ja po prostu bez jednostki to napiszę. Wiemy również, że jakaś jest wysokość opuszczona na przeciwprostokątną. Co to za wysokość? No ona leci tutaj, słuchajcie, z tego wierzchołka, leci pyk na przeciwprostokątną, tak? To jest nasza wysokość i ona jest równa po prostu 2. No zobaczcie, nic prostszego. To bierzemy klasyczny wzór na pole trójkąta, czyli podstawa. Podstawą jest oczywiście 2r razy wysokość, a wysokością jest dwójka i dzielimy to oczywiście przez 2. Tu już na dzień dobry możemy sobie skrócić dwójki, obojętnie którą, 1, 1. Podstawiamy sobie tutaj za to pole ósemeczkę. No i zobaczcie, tutaj 1, 1, no i oczywiście tutaj mamy 2r, tak? Między r-ką a dwójką, przypominam, jest mnożenie, dlatego pozbywając się tej dwójki musimy wykonać dzielenie przez 2 obustronnie. Czyli dzielimy sobie 8 na 2, to jest 4, no a tutaj jest po prostu r-ka. No dobrze, no to słuchajcie, koniec zadania. Mieliśmy obliczyć promień okręgu opisanego na tym trójkącie, no i jest. No dobrze, to zadanie było easy, jedźmy dalej. Kolejne zadanie, oblicz promień okręgu. Słuchajcie, no ten sam rysunek, tak? Więc pozwólcie wizualizację naszego zadania. I znowu ta sama, słuchajcie, sytuacja. Sytuacja, że przeciwprostokątna to jest po prostu średnica, to ja już po prostu napiszę, że to jest 2r. Jeżeli chodzi o dalszy ciąg, to mamy tak, krótsza przyprostokątna ma 5. No to u mnie ewidentnie ta jest krótsza, tak? Ma 5, a jeden z boków, z kątów ostrych, przepraszam, kątów ostrych trójkąta jest 2 razy większy od drugiego. No właśnie, no to słuchajcie, no to łatwo się domyślić, tak, że jeżeli jeden jest 2 razy większy od drugiego, no to na te dwa tutaj kąty przypada 90 stopni. No to jeden musi mieć 30, a drugi musi mieć 60 stopni. No nic prostszego. No i tu jest już troszeczkę gorsza kwestia, ponieważ słuchajcie, albo trójkąty szczególne, no albo trygonometria, tak? No ja tu preferuję trygonometrię ze względu na fakt, że to jest oczywiście w tablicach ta trygonometria dostępna. Więc spróbujmy zobaczyć, co nam powie wzór, który jest dostępny w tablicach.
No tutaj widzimy, że w tablicach jest troszeczkę inny układ tego trójkąta, ale słuchajcie, no pytanie, co my chcemy tutaj z tego trójkąta w ogóle wziąć, tak? No chcemy wziąć średnicę, dlaczego? No bo chcemy obliczyć promień, tak? Jeżeli chcemy wziąć średnicę, no to moi drodzy, musimy wybrać przeciwprostokątną w tym naszym poniższym trójkącie i ta przeciwprostokątna to jest C. Czyli ja na pewno wybiorę sobie literkę C. Po co to tak robię? Żebym wiedziała, którą z tych funkcji sobie po prostu wybiorę, tak? Następnie, co jeszcze muszę sobie wybrać? No zobaczcie, że tutaj mam dostępną piątkę, więc fajnie by było, żeby tą piątkę sobie wybrać. No i teraz tylko pytanie, który kąt bierzecie, czy 30, czy 60? No to weźmy sobie, załóżmy 30. Zobaczcie, że jeżeli wezmę 30, no to to jest ta moja alfa i ja muszę wziąć bok, który leży naprzeciwko tej alfy, czyli moją literkę A. Czyli ta piątka odpowiada literce A. No dobra, no to teraz podsumujmy. Dwie literki użyte, A i C. Która to funkcja? No jak widać, jest to sinus, tak? Sinus tego kąta, który zaznaczyliśmy na żółto u nas, czyli sinus 30. No to piszemy sobie, uwaga, sinus 30, tak? Równa się kreska ułamkowa. No i tutaj, moi kochani, zaznaczę Wam kolorkami, że u góry idzie żółty bok, a na dole idzie niebieski bok, żeby łatwiej Wam było to zweryfikować. Niebieski to jest 2R, a żółty to jest po prostu piątka. Jeszcze pojawił się jeden problem, tym problemem jest sinus 30 stopni. I tu znowu sięgamy do tablic. No i zobaczcie, musimy znaleźć sinusa 30 stopni, czyli bierzemy 30 i sinus i na złączeniu tego szukamy. No jak widać, jest to prosta liczba, bo to jest 1 druga. Zastępujemy całego mojego sinusa 30 jako 1 druga i piszę, że to jest 5 przez 2r. Oczywiście tu następuje proporcja, czyli mnożenie na krzyż. No i tak wykonany rachunek już jest bardzo prosty, bo wystarczy tylko podzielić przez 2 i mamy r równe 5. No i praktycznie już mamy promień okręgu opisanego. No i koniec zadania, tak? Bo tylko to od nas chcieli. No dobrze, to był podpunkt B. Zobaczmy, co kryje podpunkt C. Oczywiście znowu ten sam trójkąt, trójkąt prostokątny, na którym opisujemy okrąg, ale tym razem mamy, uwaga, jest to trójkąt również równoramienny, a jego obwód wynosi 6, czyli troszeczkę inne zadanie, ale rysunek bardzo podobny. Wizualizację przeprowadzimy. No właśnie, czyli widzimy, słuchajcie, mamy tutaj już zaznaczyłam, że ramiona to są literki AA, oczywiście możecie cały alfabet wykorzystać, no i znowu przeciwprostokątna to średnica. No na pierwszym miejscu wykorzystam fakt, że mam znany obwód, czyli mamy dwie literki A, czyli A plus A to 2A, dodaję oczywiście 2R i to wszystko równa się 6. Jak widzimy, wszystko dzieli się przez 2, więc staram się zmniejszyć te współczynniki, czyli wychodzi na to, że A plus R to jest po prostu 3.
No dobrze, my mamy obliczyć, słuchajcie, promień naszego okręgu, więc teraz no, albo wyliczę A, albo R. No ja sobie na razie zostawię tą zależność, bo muszę się zastanowić, jak teraz ułożyć drugie równanie, które wykorzystuje oczywiście te dwie literki. No jak widzimy, trójkąt prostokątny, nic prostszego, znowu Pitagoras. No i to jest drugie równanie. I teraz muszę te dwa równania, słuchajcie, połączyć. Widzicie, że teraz mam obliczyć promień, czyli warto by było tą literkę A wymienić tutaj w tym Pitagorasie naszym końcowym na jakąś zależność z R. Czyli ja z tej zależności wyliczę literkę A, czyli R powędruje na drugą stronę i mamy 3 minus R. I taka literka A przedstawiona za pomocą 3 minus R zostaje wstawiona o właśnie tutaj, tak? No i zobaczmy, jak ją wstawimy, to tutaj napiszmy, co otrzymamy. Czyli tak, literka A to jest 3 minus R, no i oczywiście do kwadratu równa się 2r kwadrat. Teraz tutaj możemy zastosować wzór skróconego mnożenia. No, kto jeszcze nie umie, to może to rozpisać nawias razy nawias, ale spróbujmy. Wzór skróconego mnożenia. Pierwszy do kwadratu, czyli 3 kwadrat. Dodać czy odjąć? No patrzymy, jaki znaczek tutaj jest. To jest minus, no to minus. No i tutaj musimy 2 razy pierwszy razy drugi zrobić, czyli 3 razy 2 to 6, razy r to 6r. No i kończymy oczywiście dodając drugi do kwadratu, czyli r kwadrat. I to wszystko równa się 2r kwadrat. No i moi drodzy, ja może zaznaczę na żółto, co tu się zadziało, czyli to całe a, które tutaj mieliśmy, tak, poniżej, zamieniliśmy sobie na 3 minus r. No dobrze, teraz przed nami rozwiązanie bardzo prostego równania kwadratowego, jak widzimy. Ja może sobie wszystko przeniosę na drugą stronę, żeby było łatwiej, czyli teraz tak, jeżeli zacznę od 2r kwadrat, przeniosę r kwadrat, następnie przeniosę sobie minus 6r, czyli będę miała plus 6r i oczywiście przeniosę jeszcze 3 kwadrat, czyli 9, czyli mam minus 9 i to wszystko równa się 0. No dobra, co uzyskuję? Uzyskuję tak, r kwadrat plus 6r, no i oczywiście minus 9, co daje mi 0. No tu Pitagoras. No jak widzicie, to już zadanie nie jest takie proste. Wypiszmy sobie współczynniki do delty, czyli oczywiście tutaj pierwszym współczynnikiem jest a, to jest 1, b to jest 6, a c to jest minus 9. Ale to nie jest to samo a, co użyłam wcześniej, żebyście mieli świadomość. No dobra, trochę mało miejsca mi tu zostało, więc tu sobie wygospodarujemy <clears throat> rozwiązanie dla naszej delty. Słuchajcie, delta równa się b kwadrat, czyli 6 kwadrat, minus 4 razy a, czyli 1 razy c, czyli minus 9.
Czyli mamy tak, 36 i tu mamy dwa minusy dają plus, czyli dodać i znowu 36, czyli 72. Pierwiastek z delty, czyli pierwiastek 72. I teraz też jak sobie rozłożycie 72 na 2, 36, 2, 18, 9, 3, 3, 3 i 1, to parę ma dwójka i parę ma trójka, czyli wychodzi szóstka, a dwójka zostaje w domku. No to jedziemy sobie R1, bo tu trzeba dwie R-ki policzyć. I mamy tak, minus 6, minus 6 pierwiastków z 2, bo minus b minus pierwiastek z delty przez 2a, czyli 2. Jak widzimy, no tutaj jest wynik na minusie. Ja nawet tego nie muszę liczyć, tylko zaznaczam, że to jest mniejsze od zera, no i oczywiście odpada, bo to nie jest, nie może tak być, R musi być dodatnia. I R2, 2 równa się minus 6 plus 6 pierwiastków z 2 przez 2 i to jest moja R. Jeżeli ktoś by jeszcze chciał, to można sobie tutaj wszystko poskracać, wszystko to znaczy każdą liczbę z licznika i z mianownika skrócić przez 2. Jeżeli skrócimy, to będzie minus 3 plus 3 pierwiastki z 2. I słuchajcie, i to jest moja R. No tak, nie jest zbyt atrakcyjna, no ale cóż, to zadanie nie należy do bardzo, bardzo prostych. No, ale przejdźmy do ostatniego zadania. Jak widzimy, ostatnie zadanie ma dwa podpunkty do rozwiązania, a przed nami co tutaj jest? Obwód trójkąta prostokątnego wpisanego w okrąg o promieniu 5. No właśnie, zacznijmy po prostu od wizualizacji tego zadania. Od razu zrobiłam wizualizację, słuchajcie, do dwóch podpunktów, bo tak będzie po prostu łatwiej. I teraz słuchajcie, w pierwszym podpunkcie mamy obliczyć oczywiście obwód trójkąta prostokątnego. No i tutaj mamy niewiadome tylko literki A, bo cały obwód to jest dodanie wszystkich moich boków. No to co? No to słuchajcie, jeżeli to jest trójkąt prostokątny, no to wjeżdża Pitagoras, tak? Czyli a kwadrat plus a kwadrat równa się 10 do potęgi drugiej. Czyli tak, 2a kwadrat to stóweczka. Tu wystarczy tylko sobie podzielić na 2, czyli a kwadrat daje nam 50, słuchajcie, czyli a to pierwiastek z 50, jak wiemy już z poprzedniego, że należy nałożyć zawsze ten pierwiastek. No i teraz 50 trzeba, słuchajcie, szybciutko rozwalić, to myślę, że już sobie umiecie poradzić, ale tu na marginesie szybciutko rozwalamy. Piątka ma parę, wychodzi, dwójka zostaje. Czyli a to się równa 5 pierwiastków z 2. Okej. Więc teraz jaki jest obwód, czyli moja LK, tak? To jest tak, 2 razy A, czyli inaczej A plus A plus 10, bo to jest moje R, 2 R, tak? Średnica, proszę, to jest ta dziesiątka.
No jak się domyślacie, to są moje tutaj dwie literki A. I to jest cały obwód. No ale moje A wyszło mi 5 pierwiastków z 2 plus 5 pierwiastków z 2 plus 10. Co ja mogę dodać? No mogę dodać tylko te dwa pierwiastki do siebie, dyszki nie tykam. Czyli mamy 10 pierwiastków z 2 plus 10. Koniec. To jest cały obwód. No dobra, spójrzmy na podpunkt B. Tutaj już było troszeczkę gorzej, ponieważ tutaj, słuchajcie, mamy, że jedna przyprostokątna jest 3 razy dłuższa od drugiej. No to nic prostszego, jedną nazywam A, drugą nazywam 3A. No i znowu, kogo tu zapraszamy? No naszego wspaniałego przyjaciela Pitagorasa, więc jedziemy A kwadrat plus 3A i cyk, cyk do kwadratu równa się 10 do kwadratu. Czyli mamy a kwadrat plus, i teraz uwaga, to do kwadratu i to do kwadratu, czyli mamy 9a kwadrat równa się oczywiście stóweczka. Tu jest oczywiście 1a kwadrat, czyli razem mamy 10a kwadrat, co daje mi stóweczkę. No oczywiście tutaj muszę wywalić sobie dziesiątkę, dzieląc obustronnie przez 10, czyli a kwadrat równa się 10. Żeby zlikwidować kwadrat, muszę nałożyć pierwiastek, czyli cyk, pierwiastek z dyszki. No i tutaj oczywiście smutasek, bo tego się nie da już rozwalić, to już jest koniec. Ale musimy obliczyć obwód, więc uwaga, jedziemy, tak? Żeby obliczyć obwód, to ja co muszę zrobić? No dodać a, później 3a, no i oczywiście jeszcze dyszkę, tak? No to są te moje boki, słuchajcie, to jest moje a, tak, to jest moje a. To jest moje 3a, a to jest oczywiście moje 10. Oj, ten sam kolor. No ale dobra, teraz chodzi o tą dyszkę. Dobra, nieważne, jedziemy. Czyli uwaga, teraz podstawiamy. A to jest pierwiastek z 10, później dodajemy 3 i znowu pierwiastek z 10, bo A to pierwiastek z 10 i dodajemy 10. I znowu co ja mogę zrobić? Dodać tylko te nasze pierwiastki, czyli dostajemy 4 pierwiastki z 10 plus 10. Koniec. No dobra, no to też nie było aż takie straszne, słuchajcie, no tylko Pitagoras, jeśli nie pomylić w rachunkach. No dobra, no to słuchajcie, nie przedłużam. Ja się z Wami oczywiście żegnam, standardowo życząc Wam samych piątek i szóstek na sprawdzianach i oczywiście do usłyszenia już niedługo. Do widzenia!